Hello wszystkim, hello. Jeny, co tu jest?
Hello.
Już silnik.
Lecho.
Widzisz?
Silnik już tutaj na wózku jest.
Zobacz, silnik SW400.
Ale
<laughs>
Bodzio, ty idziesz.
Gdzie?
O, teraz cieknie, zobacz.
Kurczę, jak burza.
Płyn ucieka. Ja, taki dobry płyn był amerykański.
No.
I trzymał, nawet trzymał.
Płynówka. Weź tam podstaw może.
Widzieliście tutaj, jaki ładny olej tam kapie? Patrz, zobacz, nagraj. Był olej zmieniany, ładny jest, nie? Mariusz, pokaż. Zobacz. Nawet nie widać
Weź to, Michał, trzymaj na dół tak trochę.
No ładny, jest
spalenizny, nic.
No.
żółciutki, nie?
Ładne, nie?
Fachowo.
To jeszcze był luk. To jeszcze nie był hipol.
No.
A luks silnikowy.
Teraz będzie... Nie, to był do skrzyni. Ale teraz będzie hipol lany. Już tam czeka, o tam.
Widzę, że Bodzio ma dzisiaj pomagierów tutaj, robią.
Jo.
Mrówko, idź tu bliżej.
Jakbym to wziął tak.
Jak mrówków, jo?
Dobrze. Jo, jak mrówków nas tu jest. Widzisz?
Zobacz, jaki płyn czysty.
Płyn.
Przynieśmy kombinery.
Jeszcze leci, czekaj.
No to wylej z tego tam.
To ja będę trzymał.
No, trzymaj, żeby ładnie ciekło, żeby tu
Waryńskie kombinerki.
żeby Bodziowi tutaj nie...
Bo te drugie są za szerokie.
Kombinerki?
Tak.
Ale te duże czy te małe?
Czarne kombinerki normalne.
No.
I co? Silnik wyciągnięty, jo?
Są różne kombinerki, Bodzio ma waryńskiego i takiego, i takiego. Masz.
Silnik
Chcesz takie też?
Nie.
wyciągnięty.
Jo, jo, Bodzio wyciągnął.
To połamał.
Są.
Kurde.
Są. Ja co 5 minut byłem tu, to tam, a Bodzio już miał silnik wyciągnięty.
Bodzio Himen to wszystko tutaj zrobi.
Jo. Ale na wózek to już razem kładliśmy.
Dobra, możesz to dać tam gdzieś.
Na wózek już razem kładliśmy. Zbiorniczek jest dobry, przeoszczędzi. Zbiornik na razie nie spękł, tylko że ktoś na niego trampnie.
No i tam złom jest, przynieś.
Złom? Dobra, o, będziemy coś tworzyć ze złomu. Ale gdzie?
No w tym pudle tam. Nie ma tego pudła.
Nie ma tu pudła. Musiałeś gdzieś coś poprzenosić.
A tutaj jest. To?
Nie,
Puszka, bo
Nie.
nie.
to źle tam stoi przecież.
A, to tu. I to jest złom?
No to nie.
Tyle dobrych części. Zobaczcie. I tu są same.
Nie wiem, czy to tam coś widać, bo tu jest ciemno akurat.
Cóż, dobre zabezpieczenia.
Pokaż w drugą stronę.
Dystanse jakieś.
Obkręć.
O, tuleja. Czy to wszystko jeszcze się nada? Ej.
Tak my Polski nie zbudujemy.
Czemu ty na koszta mnie naciąga? Nie no.
Tak to jest z tymi mechanikami.
Jo. Trzeba uważać, bo naciągają ludzi na koszta. Wymienisz mi lampki też, Bodzio?
Teraz
Jakie?
Nowe lampki będę chciał mieć w ciągniku. Dużo lampków.
Wydajecie pieniądze, których nie macie. Na tuning, którego nie potrzebujecie, by podobać się ludziom, których nie znacie.
Orędzie Bodzia.
To nie jest tuning, to będą założone halogeny, więc w samochodach to jest tuning.
Nie, były też, nie? Nie, były LEDy, były halogeny, potem były LEDy.
Ludzie, taki wierszyk sobie ułożyłem wczoraj.
I teraz będą LEDy, ale no kolejne, bo tam już się poprzepalały też, nie?
Więcej. Czy pojedziesz gdzieś dać wsadzić do elektryka?
Nie, ty będziesz zakładał, ja tobie ufam, ja tam nie daję innym.
Ja tam się nie znam.
A teraz tak, zobacz. Skrzynia pośrednia cała uwalona, łożysko stoi, dlatego tak ładnie piszczało ostatnimi czasy już jak nie. Pompy będą do wymiany. Pompy będą do wymiany.
O!
I sprężareczka. Poczekajmy, niech się wyłączy, niech nabije.
Gdzie jest ten złom teraz?
Tutaj.
Mama się zasłania.
Ja ci tu muszę dać bliżejszym.
O. Chcesz tutaj?
Jo. Koło prasy trzeba pompy zakorkować, bo mi nowe wkładałem kiedyś. Dawno temu. O kurde. Co jest?
Bodzia żelki. Gdzie ci to położyć?
Zjadł trochę tego, nie?
Tu.
Tu? Nie spadnie?
Nie no, zaraz będzie to co?
W dalszym ciągu u nas zima. Dzisiaj było też i mróz, nie?
6.
No z dachu znowu kapie.
No kapie, ale mróz był.
Jutro ma być niby ocieplenie już.
Chyba że wiesz, będzie inne ocieplenie w inną stronę, nie? Na tym termometrze będzie pokazywało.
No, no.
Bo dzisiaj był dosyć...
Tak praktycznie można powiedzieć, dzisiaj jest co? Drugi dzień? Naprawy?
Dostałem, Michał mnie kupił rękawiczki, o.
<laughs> Trzy komplety.
No.
Mam dwie reklamówki rękawiczków, spawalniczych i takich, ale to ty nawet widziałeś, nie możesz ręki wsadzić. Nie wiem,
No tam, tu masz jedenastki już.
dla pigmejów?
Ja wziąłem Bodziowi większe, mówię jedenastki.
Dotąd dobrałem.
<laughs> Mówię jedenastki, jak ja mówię biorę, to też.
I nowe, nie stare gówna. Ja nie wiem, co to do zerówki komuś się da.
No bo każdy są rozmiary rękawiczek.
No ale takie małe.
Zobacz, jedenastka dla ciebie jest dobra? W sam raz, czy za duża, czy za mała?
Nie, no akurat.
No.
Aby mogła być dycha też.
A tam może masz dziewiątki albo jeszcze mniejsze pewnie.
Mniejsze to na prącie by mnie nie wlazły, jakby było jednopalczaste, takie malutkie.
<laughs> Co za buchaj. <laughs>
Ja już nic nie mówię.
No właśnie. No nie wiem, co by tam nakładaliście za rękawiczki. <laughs> Piu, piu. O, Bodzio się bawi teraz, patrzcie. Klocki Lego.
Cip, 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 cip.
Klocki Lego.
Coś tam wyszuka.
Ale patrzcie, to zakłada teraz tam na koniec.
A tam jest podkładka, jak już jesteś schylony.
No jo, widzisz ty.
Jak już jesteś schylony, to wiesz.
Tak to by nie gadał, bo bym mówił, że weź się schyl, nie?
Ja.
No.
A tak już jesteś, to stary tyraj tam.
No, to się zgadza, widzisz?
Takie one są, te dzieci twoje, widzisz?
Jo.
Ktoś musi patrzeć, żeby ktoś mógł robić.
No.
Coś mi... Bodzio wraca do formy.
I co, da się tam coś włożyć?
Może się da, jak nie to puknę. Jeszcze jeden ten większy rozmiar.
Jakieś zabawki?
Nie, nie pukaj, bo tam wiorów narobisz z plastiku.
Tak, będzie dobrze, we woreczek i...
Nie. I na stare, te, na czasy tam niech leży.
To jest może gwint zrypany, bo to do różnego rodzaju używam, nie?
O, jak przekręcił się plasticzek.
O.
No i teraz Bodzio dąży do tego, żeby skrzynię pośrednią rozebrać, nie? Odkręcić od skrzyni. Pewnie się co, jutro czy tam pojutrze wyczyści. Już jestem umówiony do zakładu Zieman w Malachinie z przednim mostem.
Zobaczyć.
W sumie obudową, nie? Tam będziemy robić różne rzeczy z tym mostem.
Most jeszcze nie był ruszany od poprzedniego właściciela, a może jeszcze od poprzedniego.
<laughs> Jeszcze nie był, u nas nie był rozkręcany. U nas nie był rozkręcany.
Od tego państwowego, co oni go kupili, może nie wiem.
W SKR-ze on był wcześniej?
Co?
On był w SKR-ze.
Nie wiem, albo w PGR-ze, albo w SKR-ze.
Ja komuś pisałem, że w SKR-ze, ale chyba w SKR-ze oni mówili, nie? No. No i jak będzie wyczyszczone, Bodzio rozbierze to, to już nakupuje mu pompy i tego wszystkiego, co będzie chciał, to będzie mógł złożyć, to już będzie gotowa, nie?
No.
Pośrednia.
Zobaczymy, w jakim stanie żółw jest.
Ja, no zobaczymy jeszcze żółwia. No tutaj żółw był cały czas, nie?
Ale jak będzie słaby, to nie będziemy dokładać. Daj tam 14 nasadka srebrna leży.
Niech tam pokażę ci nakrętka.
Dobrze, że tak siedzisz, to pomożesz, nie?
No. Tak! Ktoś musi. Ja mam urlop teraz. Na urlopie się odpoczywa.
No właśnie. Poodśnieżałeś już całe wioski i więcej śniegu nie masz, to nie masz co robić, nie?
No tak.
Tam jest.
Czemu?
To syf jest tam, co nie będzie sam syf.
To zostawiamy na razie.
Nie, wywalimy. Po co ma się przegiąć, jak gdzieś spadnie.
Też wywalimy? No właśnie. A tam masz trzynastkę? Nie.
Mam tu.
Nasadkę.
Tam masz gruchotkę leży.
A to nie ma?
Tam leży.
No to jest taka, wiesz, pneumatyczna.
To czerwone.
To czerwone.
I będzie dźwig, o.
To elektro trzyma.
To dostałem kiedyś od Kacpra na Mikołaja. Tu możesz odkręcać już.
Tu wejdzie pneumat?
Au!
Jaki ty tam masz rozmiar?
22. Nie wiem, czy na stole jest, chyba nie.
Idę po 22. Takie duże on też odkręci ten kluczyk mały?
Nie wiem, jak nie to udar. Ale są popuszczone, to powinno iść.
Na pewno odkręci.
A te gdzie? Też tutaj?
Nie da rady. Nie da rady. To trzeba udara. To tu może nie popuściłeś.
Może nie, zobacz.
Jak wygląda na to?
O.
Jo. Teraz miał powietrze, to szło, co?
O jest.
Co tam?
Nic.
Teraz trzeba będzie powoli chyba szczekać, co?
Co? Nie, to tu ta strona cała jeszcze. Tam wszystkie wywal.
Ja? Góra też?
Pod spodem jeszcze są.
A góra też?
Jo. Tam trzeba klucze na przykład. Się takie zbiera zawsze te dziadostwo, bo to po co szmatami upychać, jak są korki, nie?
No tak.